Witam wszystkich. Czy do lasu potrzebny jest drogi nóż, na przykład za pięćset czy za tysiąc złotych? Może dla niektórych osób tak, ale dla niektórych też nie. Wiele czynności w lesie wykonamy nawet zwykłym scyzorykiem, tanim, więc czy jakiś większy nóż jest potrzebny? Może tak, może nie. Ja mam coś do zaproponowania całkiem fajnego, poniżej trzynastu złotych. Nóż oczywiście chiński, full tang, ale w zupełności do lasu jak najbardziej wystarczy, według mojej opinii. Większość rzeczy, którą będziemy chcieli zrobić w lesie, takim nożem jak najbardziej zrobimy. Nie potrzeba też jakichś drogich egzemplarzy. Wystarczy coś taniego i też jest to jak najbardziej narzędzie użyteczne. Film na ten temat oczywiście będzie w październiku.